Jego serce na każdy dzień. Majestat. Co to takiego? Ciężko nam uznać czyjś autorytet, a co dopiero majestat. Zwracając się do serca Jezusa i medytując Jego majestat, pytamy o przyczynę. Majestat serca Jezusa wynika z Jego pokory, czyli wyjątkowej mocy ducha, która polega na tym, że człowiek jest w stanie przyjąć prawdę o sobie i jest w stanie tę prawdę zaakceptować. Jezus z Nazaretu podjął swoje powołanie z całą pokorą, czyli wszystkimi konsekwencjami aż do śmierci na krzyżu. Niech i nasze serca będą pełne majestatu, majestatu pokory, wypełnionego powołania. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami.